Powiatowe Centrum Sportu w Bełchatowie w tegoroczne wakacje kontynuuje akcję profilaktyczną na temat szeroko rozumianego bezpieczeństwa na drodze, podczas wypoczynku, na plaży, w lesie, w górach. Adresatami są uczestnicy wakacji z P C S oraz wszyscy odwiedzający obiekty sportowe. Podczas każdego z turnusów dzieci edukowane będą na temat bezpiecznych zachowań. Wczoraj policjanci odwiedzili dzieci na obiektach P C S z pierwszą pogadanką na temat bezpieczeństwa.
Co roku e, witam kolejne turnusy tych półkolonii e, i chciałabym do Was kilka słów o bezpieczeństwie e, omówić, żeby ten Wasz wypoczynek był super przygodą, super wspomnieniem, e, żebyście wspominali go z dużym uśmiechem, tutaj od tego ucha do tego ucha. E, a takie zasady bezpieczeństwa z, ze swojego doświadczenia, ze swojej pracy zawodowej wiem, że zawsze warto o tym mówić, bo w tym szaleństwie wakacyjnym e, zapominamy się często w zabawie o tym, o czym powinniśmy e, pamiętać, e, żeby po prostu być zdrowym i bezpiecznym. Ja się nazywam młodsza aspirant Wioletta Kotecka, jestem policjantką zespołu do spraw profilaktyki społecznej nieletnich i patologii. O tym ostatnim pewnie dzisiaj nie będziemy rozmawiać, ale że jesteście taką grupą młodzieży, e, która jeszcze znajduje się zdecydowanie pod opieką osób dorosłych. E, dzisiaj tutaj jesteście bez waszych rodziców, tak? Ale to nie znaczy, że e, możemy robić co chcemy i tutaj tego nadzoru nie ma, bo wasi rodzice oddali wasze zdrowie, bezpieczeństwo pod opiekę waszych opiekunów, nie? Jesteście podzieleni, podzieleni na grupy, każdy ma swojego opiekuna i ta każda z tych osób e, bardzo dużą odpowiedzialność e, za was bierze. E, także musimy o tym pamiętać. Słuchajcie, fajnie, że mogliśmy się spotkać na zielonej trawce, bo ja będę też was troszeczkę tutaj odpytywała, ale nie boimy się, bo będzie to raczej takie forma zabawy, że kilka do was zadam pytań i czy wy znacie te zasady bezpieczeństwa. Zobaczcie, mamy dzisiaj piękną pogodę, świeci słoneczko. O czym należy pamiętać? Tak, dokładnie. Widzę, że niektórzy tutaj krem, krem z filtrem.
Krem z filtrem.
Słuchajcie, ten krem z filtrem to nie tak, że raz sobie nałożymy i potem zapominamy, tylko trzeba sobie powtarzać tą aplikację, tak? No jesteście już tutaj na tyle duzi, że myślę, że śmiało sobie sami z tym poradzicie, także ten krem z filtrem. Jeżeli ktoś ma bardziej wrażliwe oczy, to też je chronimy od nadmiernego słońca, zakładamy sobie okularki. A co się może wydarzyć, jak my tych zasad nie będziemy przestrzegać? Czyli chodzimy bez czapki, jesteśmy bardzo długo na słońcu, nie smarujemy.
Udar, udar słoneczny poparzenia.
Udar słoneczny. A czym on się może objawiać? Ktoś kiedyś was, z Was miał taki przypadek?
Jeszcze raz?
Ja nie miałem, ale może mdłości jakieś.
Mdłości. Mogą być to dreszcze, słuchajcie, może to być gorączka. Bardzo zimno, wbrew temu, że będzie, nie wiem, trzydzieści ponad stopni, to będziemy się trząść ze zimna. E, może być nam słabo, tak, także nie lekceważymy tego. O czym jeszcze pamiętamy, a co widzę, że tutaj, o, e, niektórzy z Was i każdy, e, praktycznie ma przy sobie, o tym, żeby się dobrze nawadniać.